Nad skiętym grzbietem zawisły, fala się złamała w pół, ponad ziemią nagle ucichł wiatr, uścisnął człowiek dziś, człowieka dłoń, to zabłysła pierwsza gwiazda, Do pokoju wybił dzwon? Niech się głosy łączą w jedną pieśń. Tak łatwo objąć świat łańcuchem rąk. Na światem cicha noc. Nie Nowiny dobrej gwiazda. Ponad Ziemię wznosi się. Przebacz bratu swemu, porzuć gniew, niech wreszcie stanie się w pokoju świat. yeah